I witam serdecznie. Pozdrawiam Was, Bolek, moi oglądacze. Próbuję dzisiaj złapać tego szczupaka pogromcę. Nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Teoretycznie powinno być wszystko ok. Czyli hak jest trójka. Bezzadziorowy. Miejsce odpowiednie. A może i nie. Przynęta na Frankensteina też jest. No gdzieś tu chyba, z tego co pamiętam. Dałeś tam traf. Tej łódki. No, czekamy, zobaczymy, czy się skusi. Bydle. Na razie nic. Może chyba coś źle rzucą. Ściągnąć tu. O. Było mniej więcej tutaj. Chociaż są różne markery na niego. Jeden tu z przodu liści, dwa z tyłu, jeden całkiem za. Nie wiem, będziemy próbować. Będzie ważne, żeby był hak trójka. Bezzadziorowy. No i ta przynęta na Frankensteina. Chyba się przestawię z tym moim kajakiem. On powinien praktycznie od razu wziąć, z tego co widziałem. U inszych, prawda, zawodników. Prawda, to dopiero pierwszy dzień, więc cholera wie. Ale to już kurde trzecie podejście. Wcześniej nie miałem haków takich. I cały czas mi to z głowy uciekało. Bo się przestawię minimalnie. Chyba, że źle stoję trochę.
O. Teraz mam większą możliwość manewrowania. Tak, chyba było gdzieś tu. No, zobaczmy. Na razie cisza. Siedzimy trochę, zobaczymy. No i grunt, jak macie przypon, to grunt, przypon dwudziestkę piątkę. Ten krótszy to grunt pięćdziesiąt, jak macie siedemdziesiątkę piątkę, to grunt najmniejszy możliwy, czy tam jest bodajże trzy, dziesięć, tak. Coś takiego. No bo też jest ważne. O, jest! Pierwsze puknięcie. Mamy dziada. Ale tylko dwa razy takie, dwa takie zahaczenia i nic więcej co jest. No decyduj się, dziadu jeden. Użyj to. Ale były dwa ataki, są postępy, czyli miejsce jest git. No ale tylko popróbował. Nie chce zjeść. <laughs> No, no. To jest nasz koleżka. Zgłosił się do apelu. Że nie chce wziąć konkretnie. Na razie tylko próbuję. No. Co ci nie pasuje, misiek? Weź się bawi z nami. Żebyśmy go w pierwszy dzień ustrzelić. No, popatrz, popatrz. Jaki bydlaczek. Cwaniaczek. Nie chce ugryźć, no. No żryj!
To trzy razy sobie skubnął i sobie popłynął, no. To za dziadek kalwaryjski. No, znowu. Chłopie, ty ważysz ponad dziesięć kilo, ty weź to ugryź porządnie, ty. To nie się bawisz. <laughs> A co za menda, no? Bo ja, bracie, tylko do, do dziesiątej czekam na ciebie, potem przewijam czas. O! Ale dziwnie to. Brak zdecydowania. No jeszcze raz, konkretnie weź, a nie. On się z tym bawi. A, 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 a. I co? No pieprznij rzecz, no, chłopie. Hmm. No co dalej? Pobawił się, pobawił i poszedł. No, znowu się bawi. Jakiż on niezdecydowany. No. Szamaj. <laughs> Szamaj, dziadu. Tak, chyba mu się znudziło. A nie, dalej się bawi.
Jest. Mamy dziada w pierwszą noc, dobra. Mamy dziada. Chodź, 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 nie uciekniesz, chodź. Chodź, patrz. No chodź, chodź, chodź. Ale nas naturówkę sobie zrobił. Heble muszę podkręcić chyba. Ale z nami jeździ. No. Też jeszcze z nami jeździ. No już, no, no. <laughs> Możesz mnie potargać, no, chłopie. No. <laughs> Ale zabawa. No to wiedział, to narty wodne założył, że weźmiesz. Ale mamy dziada, no w końcu. Sprzęt wytrzyma. No, chodź, chodź, chodź. Jest! Szczupako pogromiec. Czemu nie mogę go zatrzymać? <laughs> A, on ma więcej. Nie mogę go... Kuźwa, nie mogę go zabrać. Muszę jeszcze raz go łowić. Jasny gwint. Nie wejdzie do tej siaty. Bo to mam dziesięć. No. No. Da, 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 da. No to zaliczone, ale cholera nie miałem go jak zabrać. Czyli sobie na niego zapoluję jeszcze raz, ale wiadomo już gdzie go złowić. Także widzieliście, bardzo szybko to poszło w pierwszą noc, ale trzeba było wcześniej cztery odsiedzieć po parę razy.
Także o i warto niestety wziąć strunę z, z pojemnością ryb do piętnastu kilo. Albo większą siatę. No ja niestety nie mam, więc nie mogłem go zabrać ze sobą. No cóż. Ale następnym razem go zabiorę, bo on tu, bo go sobie tu zostawiłem, nie? No. Także widzicie. Udało się dziada dorwać. Znacie miejsce, znacie sprzęt, jeszcze wam pokażę dokładnie, żeby było widać na co. Także o. No i z kajaka, bo wtedy mniej się męczymy, a nie z tam z pomostu rzucać. No tak on se nas potarga i, i tyle. Że jeszcze wam pokażę sprzęcik. O, macie tak. Ardix trzysta siedemdziesiąt, haczyk bezzadziorowy trzy zero, przypon dziewięć jeden, spławik tam obojętnie jaki, byle był duży. X-Series Mono siedemnaście i pół kilo, ale można na zwykłą dziewiątkę, ósemkę, no i kołowrotek też mocny musi być. Ja mam akurat Line Glidera cztery tysiące z hamulcem dziesięć kilo, tu hamulec jest ważny. Hamulec i kij mocne. Żyłka może być do, do ośmiu nawet spokojnie dacie radę go wyjąć. No ale z mocnym przyponem, nie? Także sami, sami widzicie, że się da bydlaka wyciągnąć. I już wiadomo, w którym miejscu mniej więcej. Widzicie, jak się ustawić z kajaka. Zresztą z brzegu, z pomostu też w to miejsce da się dorzucić, jak ma się ciężki zestaw. Ciężkim spławikiem, prawda? No. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o szczupakopogromcę, moi drodzy widzowie. Także do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć. Dzięki za oglądanie serdecznie jeszcze raz. Zapraszam do subskrybowania. Pamiętajcie, łapka w górę, jak i również o wsparciu kanału. Wszelkie potrzebne linki macie w informacji o kanale. Tymczasem.